Z tej strony Franek, dziś nagrywamy kolejny odcinek z Robloxa. Nie pytajcie się, czemu kolejny odcinek z Robloxa, po prostu lubię Robloxa. Nie, dzisiaj nie będzie odcinku z kamerką. E, dobra, no to ja wiem już w jakąś gierkę, po prostu nie wiem czemu, ale zapomniałam jej odpalić. Po prostu. Co, jak ona się nazywała? Poczekajcie, pozy... Nie. P, A... <laughs> A nie. Pary. K. U. U. R. Parkour. Po prostu będziemy przechodzić kolejny parkour. Zapomniałem go włączyć, dlatego teraz go włączam. Myślałem, chcę włączyć tego z McDonalda, ale nie, zrobię SpongeBobowi, bo co mi tam, lubię SpongeBoba. O, no i zostawcie, no i zostawcie łapkę w górę ze subskrypcją, z dzwoneczkiem, no to e, wtedy was nikt nie nienawidzi. Fajnie, że jestem SpongeBobem. Wiecie co? <laughs> Fajnie. Nie, to jest grane, to jest bardzo łatwy parkour. Nie, po co ja to... Powiedzcie mi, powiedzcie mi, po co ja to mówię, gdy wiem, że zawsze jak tak mówię, no to wtedy ginę. Jestem najgorszy w parkour. Jestem najgorszy w parkurach, ja tu nawet jednego stage'a nie dam rady zrobić. Nie dam rady. Po prostu byłem wtedy głupi, ale po prostu nie musiałem tego przeskakiwać. Okej, poczekajcie. Shop, gdzieś jest shop? Siema, SpongeBob. Nie, dobra, nie ma tu gdzieś shopu. Nie ma jobła, naura. Haj! Powiedzcie mi, ten odcinek kiedyś się skończy? No wiecie, że nie umiem robić parkurów. Nie, ja tego parkuru nigdy nie zrobię. On jest taki na początku... Czekajcie. Bo zaraz oczywiście e, wybuchnę, bo już się zaczyna, że nie mogę tego zrobić. Nareszcie! <laughs> Zrobiłem pierwszego stage'a. Jak duży jest ten parkour? Bardzo. Aż zaliczył mi się w ogóle span... Par... W ogóle stage mi się... Dobra, zaliczył mi się, co ja gadam. Po co ja, ja to mówię? Ja jestem... Oby teraz mi się zapisał. A nie, to jest łatwe. Dobra, bang, bang. Dobra, zaczęło mi jakoś iść.
A, czyli to by... Normalnie, widzowie! Lajkujcie z dzwoneczkiem i dajecie subskrybera. Proszę, czemu to są na... Powiedzcie mi, co ja robię? Po co ja się w ogóle pisałem na ten parkour, gdy wiedziałem, że i tak będę ciągle na nim ginął? Po co się na niego pisałem? Powiedzcie mi, po co się na niego pisałem? No i co? Dobra, to jest za wiele, to już za wiele. Jeszcze raz tutaj na tym stej... Chciałem powiedzieć, że jak jeszcze... Proszę, zostawcie łapkę w górę, żeby mi lepiej szło z tym parkurem, bo tak to będę ciągle ginął. A nikt nie chce, żebym ciągle ginął. Chyba że ktoś chce, no to niech zostawi subskrypcję. Ale zostawcie łapkę tomu, żeby mi lepiej szło. Ja wiem, że nie zostawiłaś. Ja ci nie ufam, wiem, że zos- nie, nie zostawiłaś tej łapki. Proszę, zostaw ją, bo wtedy będę... Cały łap Polska będzie się cieszyła. A nie, to łatwe jest. Prawie znowuż... I po co tak skakałem, powiedzcie mi? Po co ja tak skakałem, powiedzcie. Po co ja skaczę? Po co ja skaczę? Ten gościu mnie popchnął, no gościu. Czy ty powinieneś mieć... Czy on powinien mieć po... W ogóle... Już minęła piąta minuta od tego filmu. Ja dalej tylko przeszedłem pupsko. Ja tylko pupsko przeszedłem. Nie. Jeszcze raz zginę na tym stage'u. Proszę, zostawcie łapkę w górę. Bo on mnie ciągle popycha, ten lamus. Dobra, bęk. Dobra. Dam radę. Przejdę. Nie. Jest! Dobra, mam checkpointa. Lepiej spojrzę na scenę.
Nie, dobra. Na ten... Na tamto nie chcę już w ogóle patrzeć. Po co on się wraca? I po co się wracałeś, gościu? Teraz jestem na pewno drugi w drugiej topce lub w trzeciej. Bo innym... No i prawie znowuż przez nich zginąłem. No i oni mają w ogóle pozwolenie, żeby grać w Robloxa. Czemu to jest ktoś stoi na pewno za mną, tak? Bo zawsze ktoś się popycha, żeby przejść dalej. Mogę jakoś oszukać tą grę? Nie, na serio? I po co? Po co ja zawsze skaczę na takich głupich, nietrud... Kurde. Powiedzcie mi, zostawcie łapkę w górę też, żebym mógł szybciej to robić. Bo zaraz minie cały czas. Już siódma minuta w tym filmie minęła. A ja przeszłem tylko pupsko. Właśnie, to przeszłem. A meta jest kiedy? O kurczę, czemu tak daleko? Trochę bliżej mogli dać tutaj. Takie łatwe? Ja myślałem na po... Ej, jakiś głupek by się nabrał, że to jest prawdziwe. Że to nie jest szkło. To było szkło, czy ja po prostu spadłem tam? No, jestem. Czemu? Po róże. Po róża. Powiedzcie mi. Kto wymyślił, jak... Kto, napiszcie... Nie. Jak, jak ktoś ogląda, który stworzył tą, ten parkour, no mnie teraz, no to powinien też zostawić łapę w górę po pierwsze. Po drugie, powinien zrobić łatwiejsze te rury. Nie, wiecie co? No, to już za wiele. I czemu oni się wracają? Nie, oni się wracają, żeby mnie przepchnąć. Teraz jak zobaczę ich, że się wracają. Sam się dziwię, że ginę, a sam skaczę. Zaraz kończę rury. Nie gin teraz, proszę. Franek, proszę, nie gin.
Please. Jest! Dobra, jestem już daleko troszkę. No, daleko. Znaczy, chciałem powiedzieć niedaleko. Nie, jednak daleko, nie widzę z początku. Szkoda, że zapomniałem, jak się patrzy, gdzie kto jest. Czekajcie. A, czyli rozumiem? Nie, dobra, koniec. Dam radę coś przejść jeszcze w te dziesięć minut. Dam radę coś przejść. To na razie to są coraz trudniejsze rzeczy. A ja... O, dobra, widzę koniec. A, czyli na serio, możecie coś dać takiego, tak teraz, teraz jak przyszłem te rury, no to chcę <laughs> coś bardziej trudniejszego. Jak to zginę, no to to jest chyba trudne? Nie, to nie jest trudne. Tank. Ja myślałem, że po tym ja mam iść. A to nie spo... Wiecie co? Myślałem, że to jest łatwe. Że uda mi się ten parkour przejść w jedną małą minutę. A to się okazało. No oczywiście dzisiaj chyba nie przejdę tego całego parkouru, ale się postaram. Ale dobra, mam sposób. Widzieliście, prawie mnie ktoś popchał. Dobra, zbieram. To jakie łatwe. Czekajcie. Nie, dobra, mi nic. Myślałem, że mi S M S mi jakiś przyszedł. Czekajcie. Nie. To jest najgorsze. Jak to przejść? To jest jakieś oszustwo przynajmniej. Nie wiem, jak inni nie, nie, nie znają tego sposobu, no to po prostu trzeba obracać rzut ekranu, no i patrzeć, czy to nie zanika, czy zanika, ale dobra. Jak ktoś tego nie wiedział, no to nie wiem co.
A, czyli to tak zwyczajnie mam gdzieś iść. I nigdzie nie dojdę, tak? Dobra, oki. Co mnie rzucało coś? No ja widzowie... A to ja po tym mam skakać? Dobra, tego dzisiaj chyba nie przejdę jednak. Dam, jak to mi się uda, że drugim... Bo pierwszy raz to mi się nie udało, drugi to chciałem sprawdzić, czy na to, czy nie na to. A, tak, to kolejna zgadywanka. Nie wiem, po co mi... Co ja zrobiłem? Nie, to były dwa klocki. Myślałem, że ja trzy przeszłem. Po co ja to sprawdzam? Kurde, pokazałem. Ej, ale nikt to się nie zdziwił, że ja im pokazuję drogi. Dziwne. Dobra, skoczę. Jak uda mi się to za pierwszym razem, to jestem koksem. Bęk, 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 bęk. To, to już koniec, tak? Dobrze myślę, to koniec. Na serio to fajnie, jak to by był już koniec. Jest. A. A, czyli o co w tym chodziło? A, że po prostu mam nie spadnąć. Okej, myślałem, że tych żółtych lub... To mnie podrzucało do góry bardziej. Dopiero teraz zauważyłem. Znaczy nie, to nic nie robi. Ej, dobra, przepraszam, przewidzenie w ogóle to wpadajcie na mój kanał, jak ktoś z was na przykład chciał ułożyć kostki kostkę Rubika, a nie u mnie, a nie umiał, no to niech wpada na mój kanał, nazywa się franas małpa game, no i elo. Myślałem, że to jak to powiem, no to to mnie zmotywuje, żeby przejść to całe, a na końcu... Jak? Wreszcie mi, jak ja to mogłem dotknąć? Ja tego nie dotknąłem.
Co? Ej, no. Każdy jest tutaj, tak? Że nikogo... Przycisk mi się zawiesił. Widzieliście, jak on lata? Ech. A w ogóle, wiecie po co nagrałem ten odcinek? Bo mi się nudziło i ja chciałem mieć, żebyście go oglądali, żeby było fajnie. W ogóle nagrywam go o dwudziestej pierwszej rano. Znaczy, <laughs> co ja gadam? O dwudziestej pierwszej wieczorem. Nie pytajcie czemu tak... Pytajcie czemu tak późno nagrywam. Ja po prostu musiałem... Co? Czemu teraz mi się... Kto mi włączył dźwięk? Czekaj. Czemu mam włączony dźwięk? No. Chcę wyłączyć ten dźwięk. Poczekajcie, sad. Co? Co jest? Tepnąłem się na sam koniec. Znaczy, dobra, czyli... Na serio. Ale dużo już przeszliśmy. Zobaczmy z tej perspektywy, ile przeszliśmy. Tam byłem, tam byłem. Czekajcie, robię cięcie i jak tam dojdę, no to zobaczymy, jak daleko byłem. To robię cięcie. Dobra, po pil... paru momentach udało mi się, nie wiem jak, ale jakoś mi się udało dojść do tych głupich rur. Albo mogłem zostawić jak przej... aż przejdę te rury, no bo wiadomo, że ich nigdy nie przejdę, więc... Więc lepiej zrobię kolejną. Dobra widzowie, już przeszłem te najgorsze rury ever, więc mogę iść dalej. Już mogę iść dalej. Nie wiem, czy dam radę przejść dzisiaj tego parkouru całego. Jak właśnie mówiłem, że prawie ten odcinek był samymi moimi śmierciami, więc należy się dla mnie łapka w górę, tak jak ten niebieski klocek. Ten niebieski, nie wiem co to jest dokładnie, ale dobra, to coś. Dobra, to na luzie przejdę.
O, zostało mi parę torów, rzeczy chodzi mi się. Wtedy mi gorzej szło, bo teraz to szybciej zrobiłem. Jakiś było w tym na początku tyle, a teraz jest tyle czasu, więc o, czekajcie, o wiele mniej niż wtedy. Na serio, prawie godzinę. Jakby, jakby prawie godzinę robię ten odcinek. Ale tak na serio, znaczy nie robię tego godzinę, dopiero dziewiętnaście minut to robię i jak widzicie ten przycisk M, no to widzicie, ile to robię. I znowu zapom- znowu zapomniałem. Tak, to to. I to to. Dobra, no to zaraz zobaczymy, jak dobrze nam idzie w ogóle, bo na razie dobrze nam idzie. A tak to wtedy mi szło koszmarnie. Jakbyście nie wiedzieli, to jeszcze minutę będziemy nagrywali ten odcinek i... Dobra, doszliśmy potem wcześniej bardzo duży stage, więc na dzisiaj to już koniec tego odcinku. Dużo już dzisiaj przeszliśmy, przeszliśmy strasznie, bo dużo w końcu. Wtedy robiłem to, żeby dojść chociaż tu. Tak więc na dzisiaj to już koniec tego odcinka, więc pa pa!